Dzień dobry, witam serdecznie na waszym kanale. Troszkę mnie nie było, bo to już będzie blisko miesiąc czasu. No, za wiele się nie działo. Słuchajcie, jak zawsze, bo to już taka nasza tradycja. Stan konta 4764 km przejechane. Zaczniemy może tak troszeczkę posępnie. Otóż, no co, no pomalutku zbliża się koniec sezonu motocyklowego, no bo wiadomo, już coraz chłodniej i tak dalej. Jeszcze można pojeździć i ten, ale też i <laughs> zbliża się koniec sezonu żeglarskiego, także podwójnie jestem smutny, słuchajcie. Będę musiał znaleźć sobie jakieś hobby jesienno-zimowe, aczkolwiek na zimę hobby mam, to Wam jeszcze kiedyś o tym powiem, czym zajmuję się, powiedzmy, zimą. Wiecie co, dzisiaj to Wam chciałem tak powiedzieć troszeczkę może o tym, co zamierzam w najbliższym czasie zrobić przy tym motocyklu. Mianowicie na pewno będzie coś trzeba zrobić z amortyzatorem przednim. To, że on jest miękki, to jeszcze jakby pół biedy, ale zaczyna mi, <laughs> nie wiem, czy będę potrafił to wytłumaczyć, no bo to wiadomo, jakby ktoś pojechał albo ten, no to by wiedział, o co chodzi. Jak jadę po nierównościach takich no, agresywnych, że tak powiem, no to ten amortyzator jakby u góry, tutaj gdzie są te śruby, ja pokażę palcem, tutaj, to jest taki jakby, wiecie, dźwięk taki głuchy, jakby coś tam dobijało, nie wiem, jakby tam jakaś pusta przestrzeń była, nie wiem, jakiś podkładek może brakuje albo czegoś, ale to już na pewno zajmie się tym profesjonalista, bo ja się na tym nie znam, ja nie lubię się w takich rzeczach grzebać, wiecie, tam ściągać widelce i koła i kombinować, to no to nie dla mnie, nie lubię, <laughs> lubię inne rzeczy robić, a tego akurat nie lubię robić. To na pewno myślę, że jeszcze w następnym, no to już będzie następny rok, odwiedzę jeszcze pana Łukasza, gdzie serwisowałem ten motocykl od samego początku. Teraz kolejny chyba 6 na 6000 będzie, także ja go sobie jeszcze odwiedzę, zrobię ten przegląd serwisowy i na pewno zajmiemy się tym przednim widelcem, bo to już takie zaczyna być irytujące. A tak, słuchajcie, no co, no prawie 5000 nabite, <laughs> nic tutaj się nie dzieje. Motorek śmiga i hula jak trzeba.
Tyle, że co, no nie ma tego czasu, brakuje, wiecie, praca, teraz mam trochę tej pracy więcej. Ciężko się wyrwać, żeby gdzieś o jakiejś normalnej godzinie, bo wiecie, jak przyjadę o 17 do domu, słuchajcie, zanim się tam ogarnę, coś się zje i tak dalej, no co, za chwilę robi się ciemno. Ostatnio też pogoda nie dopisuje, ale dopisuje na co innego, bo na przykład na grzyby. Dlatego też dzisiaj mi było nawet, powiem wam szczerze, trudno znaleźć miejsce takie ustronne, gdzie powiedzmy w miarę nikogo nie ma, no bo pełno grzybiarzy, pełno samochodów w lesie, tutaj niedaleko mnie też się ktoś kręci. Jestem w fajnym miejscu, słuchajcie, pokażę wam troszeczkę. Przepiękna wysepka. O, teraz może nie wygląda tak okazale, bo już wiadomo, liście wszystko opada. Tam jest zawsze pełno ptactwa. Tam gdzieś troszeczkę dalej, het het. No może nie het het, jakieś 500 metrów stąd. <laughs> To nie het het, to jest moja marina, stoi łódeczka jeszcze, którą też niedługo będzie trzeba zwodować. No tak, kuferek jeszcze jest, słuchajcie, mówiłem ostatnio, co tam zamierzam zrobić, już wiem, jaki piórnik i tak dalej, ale to <laughs> musi nabrać mocy urzędowej, słuchajcie, dużo, dużo, dużo rzeczy jest ważniejszych, a to na pewno pewnie w przyszłym roku, no to już gdzieś tam to ogarnę, sobie założę tak jak chciałem. Motorem, słuchajcie, teraz chyba nie jeździłem już, nie wiem, 2 tygodnie albo 2,5 tygodnia w ogóle nie jeździłem. Wiecie, dzisiaj skończyłem normalnie, czyli o 14, przed 15 w domu i tak dalej. No już taką potrzebę czułem, no mówię, muszę pojeździć, bo kurde zwariuję, no ten <laughs> bidulek stoi sobie w tym garażu i się kurzy. Dlatego dzisiaj korzystam, mam do wieczorka będę sobie śmigał, aż się ciemno zrobi, bo no, pogoda jeszcze dopisuje w miarę, także jedna para spodni, no jeszcze nie marznę, w ręce też nie jest zimno, także jest spoko. Słuchajcie, zastanawiam się tak, bo mam pewien pomysł na ten okres jesienno-zimowy, no może już tak motorem nie będzie się jeździć, ale chciałbym robić jakieś filmiki, jakieś materiały. Może też niekoniecznie dla odbiorców, użytkowników motocykli 125 i innych, ale tematyka zupełnie inna. Może i poleje się, czy tam posypie się na mnie jakiś hejt albo coś takiego. Zobaczymy, słuchajcie. Mam jakiś tam pomysł, chcę go wcielić w życie. No zobaczymy, czy się Wam spodoba, zobaczymy, czy się spodoba Też to będę chciał, żeby to było w formie jakiegoś takiego przekazu ode mnie, jeśli mogę sobie na takie coś pozwolić. Słuchajcie, też od razu mówię, bo wiecie, ja wam powiem, jak działam. Ja przyjeżdżając, tak jak dzisiaj tutaj i za każdym razem, mówię wam uczciwie, za każdym razem robię materiał, za wiele się nie zastanawiam, mówię to, co mi leży na sercu i to wam przekazuję, słuchajcie, i automatycznie kończę nagrywać film, wrzucam go na YouTube'a, ja go nawet nie oglądam, słuchajcie, naprawdę, ja go nawet nie <laughs> oglądam, wrzucam go od razu na YouTube'a telefonikiem, a w domku sobie wtedy na spokojnie, już na telewizorze, bo no mam telewizor jeszcze, ale nie oglądam telewizji w ogóle, oglądam tylko YouTube'a, to co mnie interesuje, ale też docelowo na pewno no, telewizor tam już kilka lat ma, jest, jak go szlak trafi, to nie będę go w ogóle naprawiał, tylko go po prostu wyrzucę do śmietnika, nie będę miał wcale telewizora, bo tak postanowiłem. Do czego telewizor, <laughs> słuchajcie? Tyle fajnych rzeczy można robić, ale tam gapić się w telewizor, a tyle co to na YouTubie, będę chciał coś ogarnąć, no to można na telefonie. Tutaj jeszcze też nie wiem, jak ten film dzisiaj wyjdzie, od razu o tym mówię, bo tak jak ostatnio, no słuchajcie, kupiłem sobie fajny telefon, który po około, no po niecałym miesiącu, słuchajcie, się rozpieprzył, tam zaczął wyświetlacz wariować, jakieś dziwne rzeczy, odesłałem go na reklamację, no zobaczymy. Wiecie, to jest zawsze kłopot, słuchajcie, zmiana telefonu, te konta, to wszystko, kurde, głowa mała się robi od tego. No ale jakoś to musiałem zrobić, no a teraz co? Przyjdzie telefon z naprawy i <laughs> będę musiał znowu robić to samo, no ale jakoś tam sobie poradzę. Także no tutaj wam mówię o swoich najbliższych, znaczy może najbliższych planach, nie, no zobaczymy. Może jeszcze jakiś jeden film zrobię o Junaczku, aczkolwiek, no mówię, już teraz to tak z tym jeżdżeniem, wiecie, z początku jak go kupiłem, to już w lutym, ja jeździłem w lutym, jeździłem w marcu, słuchajcie, no może nie codziennie, ale jak w miarę tam troszeczkę słońca było czy coś, no to śmigałem. Teraz już gdzieś ten apetyt na to jeżdżenie już wiadomo minął, bardziej mam ten motocykl po prostu, no właśnie na takie chwile, kiedy mi to przychodzi po prostu chęć na to, że chcę jakiejś odmiany, no to wtedy co? Wsiadam na Junaczka i sobie śmigam. Właśnie bardzo lubię jeździć po takich bezdrożach, po lasach, gdzieś, gdzie jest po prostu troszeczkę spokoju, można, wiecie, samochodem wszędzie się nie wjedzie, a jednak motorkiem, no ja już w takie miejsca, słuchajcie, wjeżdżałem, że naprawdę, kurde, super, super, świetnie to współgra z tym, co się lubi robić, prawda? Jak tutaj jest na czasie? Dobra, mamy koło 10 minut, to jeszcze troszeczkę sobie z wami pogadam.
Co by wam tu jeszcze rzec? Aha, zaczynam się bawić troszeczkę tam taką aplikacją do obróbki filmów. No może zobaczymy, zaczniemy jakieś napisy, może coś <laughs> kombinować, żeby to było jakoś lepiej. Dzisiaj wiecie co, trochę mi się ręce trzęsą, bo no tak chłodno się robi, już zawiewa trochę wiaterek, nie wziąłem gimbala, bo musiałbym go znowu tam sparować z nowym telefonem, a już mam go jakby ustawionego pod tamten telefon, który pojechał na naprawę. Także dzisiaj robimy materiał z ręki. No i tyle, słuchajcie. Także sam jestem ciekaw, zobaczymy co z tym nowym moim pomysłem na ten okres jesienno-zimowy. No bo wiadomo, nie będę przyjeżdżał, nie wiem, co do garażu co 2 tygodnie, słuchajcie, nie wiem, otwierał garaż i mówił wam jakieś smuty, no bo to przecież nie trzyma się w ogóle kupy, że tak powiem kolokwialnie. Także co, no jak widzicie, wszystko jest, nic nie odpadło, aczkolwiek też co jakiś czas, wiadomo, sprawdzam przynajmniej te główne śruby, czy wszystko gdzieś tam się może coś nie poluzowało i tak dalej. Tutaj już też pomalutku będzie trzeba, zobaczcie. No i gdzie to jest, bo to inny telefon ma w innym miejscu kamerę, <laughs> ciężko mi jest w ogóle złapać to, co chcę pokazać. Aha, no zbiorniczek mi chodzi, już jest mało płynu hamulcowego, także też trzeba będzie się tym zająć. Tu akurat myślę, że zrobię to sam, bo no, na YouTubie sobie oglądałem. Są fajne filmy, nie jest to aż skomplikowane i nie do wykonania jak dla mnie, dla takiego laika. Także myślę, że z tym akurat sobie poradzę. Wiem już, jak to ugryźć. No jeszcze póki co wszystko hamuje dobrze, ale na pewno będzie trzeba, bo to już tego płynu. To chyba mi się też tak wydaje, słuchajcie, że jak jest płynu już mało w zbiorniczku, to znaczy, no bo nie ma czegoś takiego, że są jakieś nieszczelności, tylko po prostu klocki się zużywają, tak? Jeżeli klocki się zużywają, no to tego płynu jest mniej. No tak ja to rozumiem, jeżeli źle rozumiem, to proszę mnie tam sprostować w komentarzach, za co będę wdzięczny. Okej, słuchajcie, chyba będziemy kończyć. Pojeździmy jeszcze sobie troszeczkę, słońce świeci, w miarę jeszcze jest pogoda, także bardzo mnie to cieszy. Okej, to tyle ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Hej!